Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj taki troszkę inny filmik. Już jakiś czas temu, już dosyć dawno się nosiłem z tym zamiarem takiego nakręcenia filmu o moich woblerach, te, które sam wykonuję. W sumie mój debiut filmowy, który, nie wiem, to 2 lata temu, tak, no 2 lata temu było pierwszy raz właśnie z Waldkiem Ptakiem jeszcze nagrywaliśmy film i było o moich woblerach. No tylko, że to mówię, to akurat byłem wtedy jeszcze dopiero moje początki przed kamerą, także troszkę wiadomo, trema i te sprawy. I teraz troszkę chciałem powiedzieć o tych właśnie moich przynętach, które robię. Woblery te wykonuję z lipy. Póki co na razie nie planuję żadnej pianki, chyba żeby to była jakaś produkcja naprawdę masowa, ale i tak mi się wydaje, że z lipy jestem w stanie tam, wiadomo, trochę tych woblerów zrobić. A jednak drzewo ma to do siebie, że jest jednak trochę cięższe, bardziej lotne. Te woblery jakoś, wydaje mi się, że lepiej latają. Nie wiem, z żywicą nie miałem do czynienia, nie wiem, może żywica być może inaczej, z żywicą troszkę jest, ale woblery z lipy są naprawdę lotne. Jako że mamy teraz styczeń, to na razie powiem troszkę o woblerach pstrągowych. Później chciałem właśnie zrobić taki cykl później o innych troszkę woblerach, ale na razie mówię, na razie jest styczeń, łowimy pstrągi, także troszkę powiem o woblerach pstrągowych. Na pierwszy ogień pójdzie taka piąteczka. Nie wiem, jak to będzie widać, czy się ładnie wyostrzy. To jest wobler 5 cm. Praca taka w miarę drobna. Później właśnie będę chciał, nieraz mnie osoby pytają, jak te woblery pracują. No i właśnie chciałem taki też później nagram pod wodą, jak to będzie widać, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może akurat tutaj jest fajna, czysta woda, także powinno być dobrze widać. I zobaczymy. No to jest taki wobler, mówię, te woblery to jest taki klasyczny kształt, nieduży ster. Nadają się do prowadzenia zarówno z prądem, jak i pod prąd. Można go podszarpywać. Akurat to jest wersja pływająca, ale są też tonące, tak? No, tutaj to jest, mówię, to jest piąteczka, taka pstrągowa. Tu mamy szósteczkę większego, czy nawet, tak, to jest szóstka. <clears throat> Z troszkę większym sterem, ale praca jest, mi się wydaje, też taka podobna, też właśnie nadają się te woblery do prowadzenia z prądem i pod prąd. To są, mówię, mniej więcej podobne konstrukcje, tylko wielkość inna. Wiadomo, że te wielkości, wobler większy, mniejszy, wiadomo, że będzie troszkę inna praca, ale mniej więcej prace są zbliżone, tak?
Następny jest taka, no to praktycznie mówię, się niczym nie różni, bo to jest siódemeczka, tylko że ciutkę, ciutkę dłuższy, tak? Taki też tego typu wobler. Z takim sterem. Praca, mówię, praca podobna. A tutaj mamy na przykład takiego oto bananika. Pomysł oczywiście nie mój, przyznaję się, to nie jest jakaś moja konstrukcja, gdzieś tam podpatrzone. Z takim dużym sterem. I ten wobler głównie jest właśnie fajny do takiego prowadzenia. Ja najlepiej lubię tego woblera prowadzić w ten sposób, że prowadzę go, jak tutaj mamy rzekę, takim no, typowym wachlarzem, tak, sobie łowię najlepiej tym woblerem. Najlepiej mi się takie łowienie sprawdza, chociaż mówię też niektórzy koledzy łowią równie dobrze nim z prądem, ale nie wiem, mi się najskuteczniejszy dla mnie jest właśnie taki fajnie w takich zakrętach, na przykład jest taki zakręt, fajnie jest go przed zakrętem rzucamy tego woblera szybkimi jakimiś tam, szybko ze dwa razy zakręcimy tak korbką, żeby go lekko sprowadzić pod wodę. No i ten woblerek, mówię, schodzi trochę i tak fajnie można praktycznie tylko na napiętej lince go trzymać. Wobler bardzo agresywnie pracuje, to jest taki trzepak, jego praca to jest taki typowy X, tak zasuwa. No i a kolory no, tych woblerów no, różne są, akurat mówię, akurat tutaj akurat mam takie, tak, ale mam wiele, wiele jeszcze innych kolorów, jakieś typowe pstrążki, takie naturalne, mniej naturalne. Tu na przykład taką zrobiłem sobie ala, nie wiem czy to ala ciernik, coś takiego można powiedzieć, że taki ala cierniczek. No i dobra, i teraz zrobimy sobie próbę podwodną, jak praca tych woblerów wygląda, bo same mówienie, co ja tu, ileż to można gadać o tych woblerach, także najlepiej jakbyście sobie zobaczyli właśnie ci, którzy nie widzieli, którzy nie łowili tymi przynętami, żeby zobaczyli sobie, jak one pracują. Sprawdzimy, nagramy coś pod wodą.
Jeszcze mogę dodać od siebie tyle, że te woblery już wydaje mi się, że wychodzą już w miarę powtarzalne. Wiadomo, że mogą się zdarzyć lekkie tam jakieś, długość może być minimalnie różna, tak, coś takiego, ale praca mi się wydaje, że już mniej więcej jest powtarzalna. Wiadomo, to jest ręczna robota, no to no wiadomo, nieraz ciutkę za bardzo się tak gdzieś tam zeszlifuje ten korpus czy coś, już lekko, lekko wobler, tak wiadomo, inną ma ciutkę wagę, dlatego wiadomo, że może się trochę różnić waga, ale wydaje mi się, że już w miarę jest to wszystko takie powtarzalne, także staram się nie puszczać jakichś tam bubli, powiedzmy, tak, no wiadomo, że mówię, nieraz coś się może nie udać, tak, w produkcji coś tam, coś nie wyjdzie dobrze, może tak, ale jeśli mówię, ktoś tam na przykład ma ode mnie woblera i coś mu tam nie pasuje, także nie ma problemu, ja go na pewno tam naprawię, czy jeśli ster wypadnie, chociaż to się praktycznie no, nie zdarza, tak, coś takiego, ale nieraz gdzieś tam, wiadomo, walniemy w jakieś drzewo, w jakieś kamienie, gdzieś tam wiadomo, w tych rzekach pstrągowych to jest, no i często te woblery można ten ster rozwalić, także jeśli ktoś tam coś zepsuje, ja tam zawsze nie ma problemów, naprawiam, także zapraszam wszystkich do spróbowania moich wyrobów. No. I to by było na razie tyle. W następnej części będę chciał już nagrać powiedzieć troszkę o woblerach kleniowych, które też robię. Także zapraszam, cześć.